Cześć, z tej strony Miły i witam Was w kolejnym odcinku z maratonu. Więc to jest kolejny odcinek z Splatoona, nie wiem, może w trzecim odcinku, czyli ostatnim w maratonie. Wiesz, może nagram cztery, to jeszcze nie wiadomo. Może w dwóch albo w jednym odcinku. E, napiszcie w komentarzach, czy chcecie może albo Super Mario Maker dwa, albo Mario Kart osiem Deluxe może chcecie w tych odcinkach. Nie wiem, albo chcecie po prostu z, z Splatoona dalej. Znowu te baby. Z, znowu one, ale ja, ja... Ja już od nich chyba... Przecież my już dzisiaj od nich... Nie wiem, o co chodzi, bo one już chyba nie powinny być drugi raz, jak już byliśmy. Jak już raz ten, mieliśmy od nich ten, to... Ale dobra, ja robię cięcie i widzimy się po ich wywiadzie. Dobra, y, okazuje się, okazuje się, że mm, y, zawsze jak wchodzisz do Splatoona, to one zawsze muszą ten, one zawsze robią ten wywiad, ale cały czas ten sam, nie? No i no. A, tutaj możecie napisać w komentarzach, czy wolicie majonez, czy, czy ketchup. Ja wybrałem majonez. Mhm, ja wybrałem majonez. No dobrze, więc możecie napisać w komentarzach. Zobaczymy, co wygra. Nie. No dobra, no to my pójdźmy. Ten odcinek będzie trwał mniej więcej tyle samo, ile ogólnie no tamten, tamten, no tamten wcześniejszy Splatoon. Wydaje mi się, że teraz możemy zagrać w, w jakiś inny, na przykład w online lunch, nie wiem, a invite friends. To... Kurde, to ja tego nie zrobię, nie. Nie, bo ja nie, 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 ja nie mam tej apki, to... Ja muszę tylko to. Ja mogę tylko to. Ale... Znaczy, mogę jeszcze te. No i w sumie to też, ale to bym musiał mieć jakiś przyjaciół, a ja przyjaciół nie mam, więc wiecie. <laughs> Mam, ale nie, nie z Nintendo Switch, nie? Ale no. No dobra, więc no, widzimy się w meczu już. Dobra. Mecz się zaczyna. Zobaczmy. No i oni znowu mają y, takiego gościa, który ma dużo levela, bo tam widziałem, jak y, byłem w poczekalni, że jakiś gościu ma y, dwudziesty pierwszy level i oni właśnie mają tego gościa w drużynie. Smutek ogólnie. Ja nie wiem. Mam nadzieję, że ten film nie będzie miał takiej słabej jakości jak poprzedniejszy, jak poprzedni. Bo naprawdę przepraszam was za to, przepraszam.
Zabiłem tego z dwudziestym. O, dobra. To... Zabiłem w końcu kogoś, nie? Ogólnie. <laughs> Brawa dla mnie. <laughs> W tej serii. Wreszcie kogoś zabiłem w tej serii, nie? To... To znaczy, że... O nie! O, a, a teraz on mnie zabił. Ja nienawidzę tego wałka, znaczy lubię go, ale ja nienawidzę, jak ktoś go ten tutaj używa. Więc wiesz, to tutaj tak, no. Nie wiem, czy jak się robi na takie kloce na przykład, że na ściany, to czy też się liczy na ściany. Tak, tak się zastanawiam. Chyba do końca tej serii nigdy nie wygramy, wiecie? Tak coś mi się wydaje, że do końca tej serii nie wygramy żadnego meczu. Możemy się założyć. Ej, dobra. Macie, macie ankiet, ma, macie teraz ankietę. Wyświetli wam się teraz ankieta. I powiedzcie, i tam możecie wybrać, yy, czy, czy wygramy jakiś mecz, czy, czy nie wygramy żadnego w tej serii. A no po prostu, no. Wybierajcie. <laughs> Ankieta wam się tam wyświetli. Yy, jak coś, tak, yy, mogłem w tamtym odcinku z... Yy, gdzie wybieraliście coś na maraton, dać ankietę, ale nie wiedziałem wtedy, jak się ankietę daje, więc wiecie. Mi się wydaje, że to ze ścianami się też liczy. Ale nie wiem. O nie, ja miałem super moc, ja nie zauważyłem. Bo ja w ogóle nigdy nie patrzę, czy ja mam super moc. Ja jestem głupi jakiś naprawdę, bo to... O nie, to... To ja już wiem, jak oni to robili. Że były takie kropki. No ale dobra. No cóż, nie. Więc no, tam macie ankietę. Z, z, zobaczymy, na, na co głosujecie. Czy głosujecie na mnie, czy głosujecie na... na bad guys. Tak jak to ta gra mówi. Bad guys to są. Ale no, zobaczymy. Ja w ogóle tutaj nic nie robiłem. Prawie. Te... No. To jakby... Jak zawsze przegrywam, nie? Jak zawsze. I w ogóle nawet w tamtym odcinku nie wbiliśmy trzeciego levela. I to jest smutne. Fajnie by było, jakbyśmy nawet dziś wygrali. Ale no to zobaczymy, nie? Ja poza odcinkami może sobie trochę pogram, nie?
Mo- może się trochę poduczę, ale wątpię, że wygramy coś na odcinku. Może, może teraz coś wygramy. Tak jakby je, jest szansa, nie? To, to nigdy nie wiadomo. Ale no. <laughs> Na, na początku zawsze tak sobie myślisz, jak grasz, o, już dużo zam- zamalowaliśmy, nie? A, a tu nagle wkracza, wkracza druga drużyna i cię, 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 cię zabijają, nie? I przejmują kontrolę nad całą farbą i no. Ja sobie naładuję farbę. No. No dobrze. Mam nadzieję, że w tym odcinku, ale chyba będzie tak samo jak wcześniej, że nie będzie tej grafiki. Ale chyba będzie, nie? Ja nie wiem, o co chodzi z tą grafiką. Ja, nie, ja nic nie robiłem, ja nic nie grzebałem w żadnych ustawieniach, naprawdę. Mówię serio. Ej, ej no. Nie wiem, co chciałem teraz powiedzieć. E, a, tak w ogóle zostawcie łapkę w górę. Nie powiedziałem tego w poprzednim odcinku, to, to wiecie, no. Musiałem powiedzieć w tym oczywiście. Zostawcie łapkę w górę, bo jak nie, to, to coś. Nie, tutaj doszliśmy do takiego momentu, gdzie jest, gdzie są tacy jedni ziomale, nie? I tutaj ja muszę trochę się wyleczyć. Kurde. Dobra, zabiliśmy go. No dobra. O nie, ten przyszedł. Dobra, za zabił go. Ten gościu z naszej drużyny. O nie, ja zaraz zginę. No nie. Muszę tego... <gasps> Je, zabiłem go. Nie, szybko, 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 szybko. A! O nie! Kurde, ale to jest bitwa. No dobra. Może jeszcze to wygramy. Może. Mamy mało czasu już. Chyba bardziej profesjonalnie zacząłem w to grać. Zabijam więcej osób. Dwie osoby na mecz, widzicie? To postępy, nie? <laughs> I ja, ja wiem, że niektóre osoby to naprawdę umią, yy, umią ten zabić ten dziesięć osób na mecz, ale to wiecie, ja, ja dopiero zacząłem w to grać. Już ja jedyne, w co tu grałem, to kiedyś to w tryb fabularny, a teraz to wiecie. Nie, nie mam pojęcia, kto wygrał. Nie, nie mam linku. Dawaj, jakieś ścianki jeszcze na sam koniec. Dobra. Zobaczmy.
No, oni wygrali. Ale było blisko. No dobrze graliśmy, dobrze graliśmy, nie? Jakby było dobrze, było dobrze. Bo przynajmniej z level upowałem, nie? To, to też się trochę liczy, nie? I w tym momencie myślę, że będziemy mogli zakończyć ten odcinek. Teraz tak patrzę sobie na kamerę i teraz jest słaba grafika na kamerze. Nie, nie, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, słaba grafika jest na tej kamerze, nie. Ale. No więc tym pięknym akcentem w cieniu. Yy, ko- no, ko- kończymy ten odcinek, więc no, pa!